Witam widzowie w dzisiejszym odcinku z P C D Puszka Driving. Pierwszy odcinek z głosem. Ja jestem na moim prywatnym serwerze. Więc nie bije jakiś typek i nie wiem, i coś zrobi. Chyba że, chyba że go, chyba że jak ktoś bije, to sobie, to i tak go mogę zbanować. Dzisiaj skok audiczką. Taką, taką fajną. Że nie jest jakaś super. Mi się podoba kolorek, ocencie jak, jak wam się podoba od jeden do dziesięciu, mi ja mam osiem, bo mi się trochę wnętrze jakby nie podoba. Że moim zdaniem powinni naprawić, znaczy powinni zrobić ten licznik, a nie naprawić, bo no też można byłoby naprawić. Jakąś inną kierownicę tu zamontować. Bo to jest jeden z szybszych samochodów, ale no fajnie by było, jakby takie coś zrobili. Byle żeby nie było policji, bo dopiero co przedwczoraj zdałem prawko, bo jak pisałem do jednego znajomego na czacie robloxowym, to akurat stała policja i straciłem prawko, trzynaście punktów. Za wcale niewielkie przekroczenie prędkości. Przyznam się, niewiele przekroczyłem. Kurde, myślałem, że, myślałem, że wyrobię w tym zakręcie. Niestety się nie udało. Pyk. I taki zakręcik, i taki super. Moim zdaniem powinni wyłączyć kolizję w tym znaku. Dobra, mam nadzieję, że się rozpędza. Muzyczka. No nie, zapomniałem o botach. Byle żeby mi kurde teraz nie jechał. Błagam. Please, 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 please. Dawaj, dawaj! Please, nie zamknij się, please, nie zamknij się. Zamknij mi się tu teraz. Jezu, jak się tego bota wystraszyłem. Dobra, był jakiś skok, to jest najważniejsze. Nie wiem, czy fajny. No sobie był mógł być. I ten bot ciśnie. sto osiemdziesiąt? Coś koło tego? Wyhamujemy mu. No i kurde, żeś zwolnił. No jeździć nie umiesz. Chłopie. Umiejętność jeżdżenia sobie napisz w myślach. Hehe. <clears throat> Jak chcecie, to będzie więcej odcinków z głosem. Ogarnąłem sobie, ogarnąłem sobie rzecz, przez którą mogę nagrywać z głosem. Opowiedzcie właśnie, yy, piszcie w komentarzu, czy podoba wam się dźwięk tego kierunkowskazu. Dobra, teraz idziemy sprawdzić, co jest w mm, tym. Chyba tak, Smardzewie na promce. Samochód, jaki jest na promce. Ale chyba z YouTube Shortsów widziałem, że jest Volkswagen za sto czterdzieści tysięcy. Normalnie kosztuje. Ja go kiedyś miałem. Bardzo go polecam. Nie, to był... Bardzo polecam też Kię o tej, o podobnej, o tej samej cenie. Tylko ja już zbytnio, jeszcze już nie pamiętam zbytnio, ale tamten, yy, tamten, ten, yy, jak to się nazywało, yy, ten Volkswagen, co jeśli będzie na promocji za sto czterdzieści tysięcy normalnie, yy, to on jest naprawdę, no, ma ładne bardzo kierunkowskazy, mi się podobały. On miał podobne jak te, tylko że chyba lepszy. Mi się wydaje, że tamten miał lepszy, ale już totalnie go nie pamiętam. Bo ja wtedy miałem... Ja może w P C D wtedy grałem... Miałem może z siedemdziesiąt godzin przegrane w P C D. Mm. Może z siedemdziesiąt, nie wiem, ale... Miał coś podobnego do tego, ale wydaje mi się, że miał dużo ładniejsze. X D. O nie, w znaku. A co dziwnie brzmi. Jak se klik, jak się klikniecie C, C, Z, to macie taki dźwięk kierunkowskazów. Dobra, sprawdźmy, co jest na promce. It's rain of taco. No, tak jak mówiłem, ten Volkswagen. A on miał takie, mi się one bardzo podobały, te kierunkowskazy. Zobaczmy, za ile jest. Ej, nawet duża przecenka. trzydzieści pięć procent? To dużo. On miał V-Maxa dość małego. Mój kolega miał samochód, jeszcze przed aktualizacją to było, tą V dwa.
Mój kolega miał samochód dwieście pięćdziesiąt, jechał i kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy B M K. Teraz kosztuje on ten samochód, co ma, już go nie ma ten mój kolega. Yy, kosztuje sto trzynaście tysięcy chyba. Nie jestem pewny. Coś koło tego. Dobra, narka widzowie.